Ahoj piraci, witam was w kolejnym arrbordażu Inwooda. Dzisiaj jesteśmy po raz kolejny na mapie Mirage. Mirage jest to chyba wasza ulubiona mapa, bo już było kilka odcinków na niej, a mimo to, że wprowadziliśmy nowy format w naszych odcinkach, bo to wy wybieracie, co będzie w kolejnych właśnie wideo naszym YouTubie, to po raz kolejny ta mapa się właśnie pokazuje. Co dzisiaj? Dzisiaj zajęcie mida. Co jest bardzo ważne na, podczas zajmowania mida? Weźmy pod uwagę to, że na mapie Mirage trzeba dbać o kontrolę mapy. W lewym górnym rogu pojawia nam się mapa i właśnie tutaj pokażę Wam, o co musimy dbać. Pamiętajcie o tym, że kiedy zajmowalibyście mida w pięć osób, tracilibyście cały obszar na mapie. Popatrzcie, tylko przejęlibyście tyle mapy, ile to jest? Jedna piąta, a stracilibyście aż tyle. Rampę całą, pałac, domek B. Bardzo dużo inicjatywy oddanej byłoby dla przeciwnika, dlatego pamiętajmy o tym, że mida możemy zajmować albo w trzy osoby, albo w cztery. Teraz Wam wytłumaczę, które te osoby powinny być i w jakim momencie powinna dochodzić ta osoba czwarta właśnie. Przejdźmy może klasycznie do osoby pierwszej. Pierwsza osoba grająca pod bombsite'em A, oczywiście bez bomby, powinna sobie grać albo na rampie, albo na pałacu. Pamiętajmy, jeśli chodzi o wyrzucanie granatów, żeby ustalić ze sobą prowadzącą, jakie granaty możemy wyrzucić. Osoba na, yy, właśnie na A może prowokować jakieś wyrzucenie granatów, dorzucić jakiegoś flesza, dorzucić jakiegoś palaka z rampy, bądź z pałacu, oczywiście z pałacu lepiej nie. Ale pamiętajmy o tym właśnie, żeby jakieś granaty wyrzucać. Jest bardzo dużo osób na profesjonalnej scenie, którzy grają bardzo dobrze pod tym bombsite'em A, więc weźcie w jakiś lepszy mecz drużyny na poziomie oczywiście światowym i zobaczcie sobie, obejrzyjcie demko, jak te osoby zachowują się. Osoby pod bombsite'em A oczywiście też można sobie zamykać od pałacu. Na pałacu lepiej zachowywać się cicho i na przykład po kontakcie osób na midzie z konektorem wychodzimy sobie na cicho z pałacu, łapiemy kontakt jakiś, próbujemy znaleźć entry, no i po prostu wychodzić do kontaktu. Z pałacu trochę ciszej, z rampy oczywiście też można wychodzić cicho, można czasem zaryzykować przez smoka, jest to tylko i wyłącznie wasza decyzja, tylko pamiętajcie o jednym, pamiętajcie o tym, żeby dogadywać to wszystko z drużyną. Nie róbcie takich decyzji indywidualnie, zapytajcie zawsze sobie prowadzący, czy jest szansa, że w tej rundzie mogę zagrać agresywniej, żeby nie stracić właśnie tego życia na samym początku rundy. Przechodzimy do osoby drugiej. Osoba druga grająca pod bombsite'em B będzie też oczywiście mogła grać agresywniej, jeśli tylko dogada to osobą z prowadzącą, będzie mogła wyrzucać granaty, ale pamiętajcie o tym, żeby komunikować się właśnie z prowadzącym. Możemy dorzucić jakiegoś flasha a la fake pod bombsite B rush, bo podchodzimy dwie osoby pod bombsite'em B. Pamiętajcie o tym, że możecie zagrać właśnie takiego jakiegoś fake'a, rush, dwie osoby dorzucają flasha, ty rzucasz smoka na wyjście, palak auto i wtedy antyterroryści muszą odrzucić bardzo dużo utility pod bombsite'em B i wtedy dużo łatwiej jest zagrać split pod bombsite B. Więc pamiętajcie o tym właśnie, żeby grać w taki sposób, żeby czasem zaskoczyć przeciwnika i wymusić granaty wcale nie wychodząc pod ten bombsite. Wymusić rotację. I właśnie w ten sposób czasem można grać. Oczywiście osoba pod bombsite B zazwyczaj lepiej, żeby sobie grała defensywniej, patrzyła skróty, może pikować, ale tutaj też pamiętajmy, że może podejść A W P i wtedy to ona ma przewagę pikując nas. Więc Cały czas mobilnie pikujemy na strajfach jakiś sobie, chowamy się. Oczywiście też możemy na cicho sobie czekać w których miejscach. Wszystko zależy tak naprawdę od nas. Osoba grająca pod bombsite'em B też może czasem podejść na mida oczywiście. To jest osoba, która od Undera czasem podejdzie, może pomóc też oczywiście zająć Undera koledze, który będzie szedł na mida, yy, coverować go i wtedy podejść właśnie pod bombsite B albo pod mida. Zależy też to od osoby prowadzącej. Kiedy osoba prowadząca wymaga tego, żebyśmy podeszli od Undera we dwójkę, więc podchodzimy sobie we dwójeczkę i gramy do mida. Ale to już wszystko jest wasza decyzja i takie dodatkowe wejście dwój-, podwó-, podwójne od Undera to już jest tylko i wyłącznie zależne od was. Ja wam pokazuję podstawę jeden, trzy, jeden, czyli jeden A, trzy mid i jeden B. Więc taka podstawa będzie wyglądać w ten sposób, jak teraz powiedziałem, pod oso-, osoba pod bombsite'em będzie miała tyle możliwości, a reszta na midzie będzie miała zadanie właśnie to, co teraz pokażę. Pamiętajmy też o tym, że y, osoba prowadząca powinna poprosić albo osobę pod bombsite'em A, albo osobę pod bombsite'em B na rzut, o rzucenie smoka na zajęcie. Rzucanie smoka na zajęcie jest bardzo łatwe, wskakujemy na ten kosz, prawy róg tej anteny i rzucamy go. Smoke wpada idealnie, zaraz wam pokażę w jaki sposób, ale jeszcze chcę zwrócić tą uwagę, żeby albo to było ustalone na, na stałe, która osoba rzuca tego smoka, albo osoba prowadząca to kolowała. Fajnie, gdyby osoba prowadząca miała plan na rundę i na przykład wymagała osoby, smoka od osoby na A, kiedy chce zagrać split pod B, smoka pod, y, od osoby na B, y, jeśli chce zagrać splita pod A. Fajnie, gdyby osoba na A na przykład miała smoka na głęboką dżunglę, kiedy chcemy zagrać split do bombsite'u A po prostu i mogła dorzucić tam więcej granatów. I od tego po prostu będzie to zależało. Więc pamiętajmy o tym, że osoba pod B albo pod A rzuca tego smoka na zajęcie. Dobra, przechodzimy do osób, które zajmują mida. Kiedy mamy już smoka na zajęcie, oczywiście który pokażemy, jak wpada jeszcze raz, w ten sposób, to zadaniem pierwszej osoby będzie dorzucenie smoka flesza na plecy, po czym dorzucenie flesza tutaj pod to, yy, pod te drzwi w ten sposób. Prawda? Później oczywiście konektor będzie się palił, ale powoli ta osoba sprawdza sobie shorta, pierwsze co, hop, blisko, żeby nie otworzyć się na konektor, sprawdza shorta, hop, tutaj oczywiście smoke i później powoli pikuje sobie konektor, tu się będzie palił konektor, więc tą pozycję mamy w miarę bezpieczną i później sprawdza osoby oślepione na y, midzie tak naprawdę. Czy nikt tam nie skraca tego mida. To jest bardzo ważne, to jest zadanie pierwszej osoby. Później ona przechodzi sobie za boksy. Najlepiej, gdyby dorzuciła smoka na okno, w ten sposób. Mamy smoka na oknie. I co? I teraz wszystko zależy właśnie dalej od tego, co chcemy zająć. Najlepszą opcją będzie na początek zajęcie konektora. Możemy spalić shorta, możemy zasmokować shorta, lepiej, żeby zasmokować tego shorta i kolejna osoba będzie smokować shorta. I teraz najlepiej, kiedy podchodzimy sobie tędy, bo tu mamy najlepszą pozycję do pikowania, bo osoba, oczywiście smok cały czas jest, bo teraz pokazuję to bardzo spowolnionej sytuacji. Osoba na shorcie, popatrzcie, kiedy pikuje tutaj, widzi całe nasze ciało. Kiedy pikujemy stąd, widzi tylko naszą głowę, więc dużo trudniej jest nas ustrzelić wtedy.
Więc podchodzimy sobie tędy, sprawdzamy sobie shorta, czy nikt tutaj nie ma. Hop, nie ma, ok. Jesteśmy pod konektorem. Osoba z undera w tym momencie, dorzucam smoka. Ten smoke na konektor leci w podobnym momencie, kiedy leci smoke na okno. Osoba z undera jest po prawej stronie, my jesteśmy tutaj. I trzecia osoba, która rzuca palaka na konektor, dorzucam fleszę do konektora. Pikujemy sobie we dwójkę konektor, mamy smoka tutaj, hop, zajmujemy. Możemy poskanować, dać czas naszej koledze, koledze z undera, żeby wskoczyła sobie właśnie gdzieś tutaj w te okolice i zajęła jakąś ciekawą pozycję. My właśnie skanujemy wtedy smoka i tak naprawdę w ten sposób to powinno wyglądać. I to jest zadanie tak naprawdę pierwszej osoby. I tutaj wszystko zależy już od Was. Czy gracie split pod bombsite A, pod bombsite yy, B może. Ja Wam pokazuję zajęcie konektora takie bardziej i to właśnie w ten sposób będzie wyglądało. Po tym flashu właśnie pikujemy i tak naprawdę tutaj kończy się nasze zadanie. Osoba w konektorze będzie już tutaj, więc teraz tylko pytanie, czy wracamy top midem, czy wracamy underem? Ja bym raczej zdecydował się na wrót underem, kiedy już zajęliśmy konektor, bo będziemy na, na mniej pozycji otwarci. Oczywiście też kiedy się skończy smoke na oknie, możemy sobie dopalić tego smoke, yy, to okno, bo mamy jeszcze palaka. No i co? I tak naprawdę później możemy sobie cofnąć na głośno, na cicho, wszystko zależy od nas i tak naprawdę to jest tyle, jeśli chodzi o osobę pierwszą. Zadaniem osoby drugiej będzie właśnie dopalenie konektora, takie bardziej supportowanie. Może to być snajper w tej sytuacji, może to być tylko support z kałachem, zależy jaki macie zestaw broni. Podchodzimy sobie do tej ścianki, przytulamy się na wysokości tej kreski do góry, wrzucamy palaka i widzimy, że ten palak wybucha w ten sposób, że pali i górę, i dół. Uniemożliwia całkiem antyterrorystom peek konektora, więc ten palak powinien lecieć w ten sposób, jak właśnie teraz pokazałem jeszcze raz. Przytulamy się do tej ścianki, do góry, na wysokości tego, tej kreski do góry, hop, minimalnie i palak wybucha nam idealnie. Później ja, jako osoba, która wam to przedstawia, pokażę wam w ten sposób, jak ja bym chciał to grać, czyli osoba ta zostaje za boksami, stoi gdzieś w okolicach shorta, coveruje właśnie pozycję w ten sposób. Kiedy koledzy są pod konektorem, rzuca tego flesza, jest zostawienie osoby w konektorze, dorzucamy tego flesza i co? No i teraz to zadanie tak naprawdę zależy tylko od tych dwóch osób. Fajnie, gdyby właśnie zostawić tą osobę w konektorze w tym miejscu i osoba ta ma bardzo łatwe cofnięcie, jeszcze pozostaje smoke'u tej osoby i możemy sobie spokojnie zagrać explode pod bombsite A. Możemy też zostawić dwie osoby w konektorze i zagrać splita trzy dwa, ale to zależy, tak jak mówię, od Was. Tej osobie dalej zadanie, mamy jeszcze smoke'a oraz flesze, więc można sobie cofnąć spokojnie pod bombsite A i yy, grać jakiś explode. Zadanie osoby trzeciej będzie to gra od underpassa. Podchodzimy właśnie pod bombsite B, tak jak mówiłem, możemy sobie właśnie zająć, hop, anty-flash zagrać, anty-skrót hop i idziemy sobie od underpassa. Jesteśmy w tym underpassie, już sprawdzamy każdy kąt. No i co? I teraz mamy smoka na oknie, prawda? Tutaj często antyterroryści, kiedy jest palak na tym yy, konektorze, często sobie gaszą tego palaka. Więc pamiętajmy o tym, że możemy sobie skanować, prefire'ować, w ten sposób grać i kiedy jest ten smoke, My nie rzucamy od razu smoka, bo po co marnotrawić tego smoka? Poczekamy, aż spadnie ten smoke i później do naszego smoka na okno, zamiast smoka na okno dorzucimy palaczka, żeby y, te antyterroryści nie mogli pikować. Spada smoke, dorzucamy smoka odbitego na konektor, zajęcie. Jesteśmy we dwójkę, czekamy na flasha, hop, po flashu zajmujemy. Sprawdzamy oczywiście każdy kąt. Wskakujemy sobie najlepiej tutaj i tutaj. Możemy sobie tak bezszelestnie, jak wcześniej pokazałem, ogarnąć, może zobaczymy kogoś tutaj, przeskanować i właśnie mamy taką przewagę pozycji, albo zrobić ciszę, zostajemy sami, możemy sobie zostać nawet na dole i czekać tylko i wyłącznie na rotację naszych kolegów do bombsite'u A i wtedy właśnie zamknąć od pleców naszego przeciwnika. Przeciwnik może się tego spodziewać, ale kiedy wybierzemy dobry moment, na pewno będzie on musiał się skupić na wejściu od rampy i odpuścić ten konektor i wtedy my wychodzimy, kiedy słyszymy na przykład strzały przeciwnika, wychodzimy i kasujemy go w plecy, yy, albo czekamy na rotację po prostu od konektora. Wszystko zależy od tego tak naprawdę, na jakim poziomie jesteście zaawansowania i tak naprawdę czy przeciwnik będzie się tego spodziewał, czy nie. Może to zrobi się bezszelestnie i przeciwnik zapomni o tej pozycji. Na pewno jest to dobra pozycja, nawet jeśli was przeciwnik spodziewa, to musi on myśleć o nie tylko rampie i pałacu na przykład, tylko musi jeszcze myśleć o tym konektorze. Zawsze ta dodatkowa myśl to jest dodatkowy stres. Nie jest osoba broniąca bombsite na tyle się skupić, żeby właśnie skontrolować tą naszą zagrywkę. Kiedy chcemy wejść do bombsite'u yy, A szybciej, to możemy zagrać sobie jeszcze zajęcie konektora z dodatkowym smokiem od osoby drugiej na shorta. Dorzucamy takiego smoka i ta osoba oczywiście po tym smoku też wchodzi trójkowo od konektora wraz z kolegami. Można nacoverować plecy w ten sposób i wchodzimy do bombsite'u A. Ważne jest to, żeby osoba na bombsite A wtedy dorzuciła nam smoka na głęboką dżunglę, odcięła tą pozycję w ten sposób. Lewy róg tutaj, jump throw, smoke leci idealnie w ten sposób, odbija się, hop i ląduje. I wtedy mamy smoka na shorcie, mamy smoka tutaj, jedna osoba coveruje plecy, dwie osoby wchodzą stąd i sprawdzamy sobie pozycję. Oczywiście osoba z rampy coveruje C T, my sprawdzamy under, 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 pod drewnem, na drewnie, sandwicha. Czekamy na flasha od osoby z rampy, na C T i ewentualnie zajmujemy jeszcze C T. Dużo jest możliwości. Jak mówiłem wcześniej, jest bardzo dużo możliwości. Możliwość kolejna jest taka, że zostawiamy jedną osobę w konektorze i gramy sobie explode na bombsite A. Osoba z bombsite pierwsza oraz druga, która idzie, kotwice te, które wcześniej mówiłem, rzucają, mają dwa smoki, zachowujemy je i gramy sobie explode. Osoba, która Dorzuca palaka na konektor i flesza na zajęcie konektora, też zostawia smoka i gramy sobie klasyczny yy, explode po bombsite, a zostawiamy dwie osoby w konektorze, klasyczne smoki, yy, dżungla, schody oraz C T i wtedy osoba od konektora zamyka sobie, osoby od konektora zamykają sobie i wchodzimy po prostu splitem takim klasycznym, więc opcji jest bardzo dużo. Ja wam tak naprawdę w tym odcinku chciałem pokazać tylko to zajęcie mida i kilka możliwości, jak możecie to wykorzystać. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, co chcecie zobaczyć w kolejnym materiale już za tydzień. Zapraszam do właśnie subskrypcji naszego kanału, wpadnijcie na, na moje socjalki, zostawcie lajka. No i co, do usłyszenia za tydzień. Siemano!